Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj w dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz. Pierzchła już cię mieszców kraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wrogów dusze wyrok boski zmiótł z powierzchni polskich panów. Znikła kolej, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Ten trzeciomajowy dzień roku 1791 to była wyjątkowa chwila dla Polski, Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Uchwalono bowiem pierwszą w Europie nowoczesną konstytucję.
Wydarzyło się to w dramatycznych okolicznościach. Sejm zebrał się w tajemnicy, a zwolennicy reform Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i król Stanisław August Poniatowski działali szybko, bo państwo polskie przeżywało poważny kryzys.
Władza królewska była bardzo słaba. W rzeczywistości rządzili magnaci. Walki wewnętrzne niszczyły kraj. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski. Czekali, by osłabić i rozebrać nasz kraj.
3 maja 1791 roku udało się. Na ulicach Warszawy krzyczano: Wiwat król, wiwat konstytucja, wiwat wszystkie stany.
I mimo że w wyniku zawirowań i kłótni obowiązywała ona tylko do 1793 roku, do dziś jest symbolem postępu, powodem do dumy wszystkich Polaków, a 3 maja obchodzimy święto narodowe.
My, Polacy, mamy więc dzięki tym wydarzeniom przed 234 lat swoją ojczyznę, a w niej swój własny dom. I to jest Polska właśnie.
Za Sukiennice, za Katowice, za Łosia Żubra i za Łasice, za kraj, za Wisłę i za Kasprowy, za narodowy kotlet schabowy, za to, że wiosną wciąż mnie zachwyca, że jak nie upał, to śnieżyca, za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, Polsko! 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 Za blask choinki i za kolędy, za wielkie czyny, za nasze błędy, za dziury w drogach, rosole oka, za Wawelskiego rzecz jasna smoka, za mecz na Wembley, za skok Małysza, mało trzeźwego z klubu Kemisia, za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, Polsko! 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 Kocham cię, Polsko!
To taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach, blisko, w pięknej ziemi, nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Polska to moja ojczyzna, jest mi niezwykle bliska. Bliskie są domy i drzewa, bliski skowronek, co śpiewa. Bliskie są lasy i łąki, bliskie wiosenne pąki, rzeki, jeziora i stawy, wysokie i niskie trawy. Polska to ziemia ojczysta i zawsze będzie mi bliska. Tu nigdy nie jestem sam, bo Polska to jest mój kraj.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Panno młoda, ze snu, z nocy?
A sen to miałam, choć nie spałam, tylko w takiej ległam niemocy.
Od miłości osłabła.
We złotej, ogromnej karocy napotkałam we śnie diabła. Takie mi się głupstwo śniło, tak się to pletło, baiło.
I od razu diabeł jak z procy, i kareta złota.
A tak, ta na śnie nie dziwota, że jak się jakie byle co widzi, niech tylko pan nie szydzi, bo pan to po dniu zdziwuje, jeszcze wszędzie rozgaduje, jakby co, choć nie ma co.
Są tacy, co za to płacą, że z jednego takiego bajania można sobie sprawić powóz i zestrojonego diabła i ogromnie wiele gapiów zabawić.
Od tańczenia tak osłabłam, śniło mi się, że siadam do karety i oczy mi się kleją. Orety. Śniło mi się, że siedzę w karecie i się pytam, bo mnie wiozą przez lasy, przez jakieś murowane miasta. A gdzie mnie wieziecie? A oni mówią do Polski. A gdzie ta Polska? Gdzie? Pan wie?
Na całym świecie, panno młoda, możecie szukać Polski i nigdzie jej nie znajdziecie.
To może i szukać szkoda.
No, jest jedna mała klatka. Niech tak Jagusia przyłoży rękę pod pierś.
To zakładka, zszyta trochę przyciaśnie.
A tam bije, puka.
I cóż to za nauka? Serce?
A to Polska właśnie.
Gdzie poniesie wzrok, w mej ojczyźnie spędzić chcę nie jeden rok. Chcę tu znaleźć szczęścia łut i przemierzyć w życiu wiele krętych dróg. Ojczyzna to mój drugi dom, przytulny własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na nasze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom. Ojczyzna to mój drugi dom, przytulny własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na nasze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom. Świat przemierzam niczym wiatr, strzegę tej wolności, to mój cały świat. Tu mam najpiękniejsze sny, tutaj zawsze szczęście puka do mych drzwi. Ojczyzna to mój drugi Dom przytulny, własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na dalsze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom. Ojczyzna to mój drugi dom, przytulny, własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na dalsze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom. Każdy wspomina, gdzie jego dzieciństwo, gdzie korzenie ma. O tym, gdzie urodzeni, obyście już nigdy nie zapomnieli. Ojczyzna to mój drugi dom, przytulny, własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na dalsze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom. Ojczyzna to mój drugi dom, przytulny, własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na dalsze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom. Ojczyzna to mój drugi dom, przytulny, własny cichy kąt, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Krąg przyjaciół widać w nim marzenia snuć na dalsze dni. Ojczyzna ma mój stały ląd, kochany dom.
Porwał Zosię chłopiec Kany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nim tak. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także aż. Serce rwie się do poleczki, niech ta mamuś będzie zła. Króla mnie obije, niech się gniewa, co mi da. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał, ruszysz tak. Serce rwie się do Poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ej, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat popromienią jak słoneczko, co uprzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła.
Przed Państwem wystąpili tancerze z klasy piątej, szóstej i siódmej. Brawo dla nich.